Opened it up and tasted it.
Kiedy po raz pierwszy tego spróbowałam, pomyślałam, rewelacja, już następnego dnia weszłam w ten interes.
This is amazing. And then the next day I was in the business. The product sells itself.
Ten produkt sam się sprzedaje.
It tastes great.
Świetnie smakuje i jest zdrowy dla każdego.
It's good for everybody. My four-year-old loves it.
Nawet mój czteroletni synek go uwielbia.
I call it Superman juice.
Lucky and I get emails from people almost every day, right, Lucky?
Lucky i ja codziennie otrzymujemy e-maile od różnych osób, nieprawdaż, Lucky? Ludzie piszą, że mają więcej energii, że wzmocnił się ich system immunologiczny, że mają zdrowszą skórę, że śpią lepiej i tak dalej.
Telling me they have more energy, a boosted immune system, healthier skin, they sleep better, and you know something they say, I stand behind this product.
Piszą też o innych zaletach Vemy, których nie sposób tutaj wymienić.
In fact, I stake my company's reputation on it.
Ręczę za ten produkt i stawiam na szale całą reputację mojej firmy.
You will feel a difference between Vemma versus the other fruit juices in the marketplace.
Na pewno poczujecie wielką różnicę pomiędzy Vemą a innymi sokami owocowymi dostępnymi na rynku.
You will feel better than you ever have before. I personally guarantee it.
Kardiolog i jeden z twórców Vemy, doktor Yibing Wang, otrzymał dyplom lekarza medycyny w Chinach, a doktorat zrobił na Uniwersytecie Stanowym w Luizjanie.
Cardiologist and Vemma staffer Doctor Yibing Wang received his M D from China and a P H D from Louisiana State University. When B K asked him to create the most powerful liquid antioxidant in the marketplace, his research would lead him to the mangosteen fruit.
Kiedy B K poprosił go o stworzenie najmocniejszego na rynku płynnego antyutleniacza, jego badania zaprowadziły go do owocu mangostanu.
When I went to medical school in Shandong, I learned about the twelve thousand years history of traditional Chinese medicine.
Kiedy uczęszczałem do szkoły medycznej w Shandong, uczyłem się tradycyjnej chińskiej medycyny, która ma cztery tysiące lat.
The mangosteen fruit has been used by Chinese doctors for centuries.
Owoc mangostanu jest stosowany przez chińskich lekarzy od wieków.
So when B K asked me to develop the finest liquid nutritional product, I immediately thought of the mangosteen fruit.
Tak więc, kiedy B K poprosił mnie o stworzenie najlepszej płynnej odżywki, natychmiast przyszedł mi on do głowy. Po latach nauki wiedziałem, że cały jego sekret tkwi w skórce lub owocni.
Years of schooling, I knew the secret was in the rind or pericarp. I discovered a process to carefully extract the full spectrum of xanthones from the pericarp.
Odkryłem też pewien proces, dzięki któremu otrzymujemy ekstrakt z pełnego spektrum ksantonów z owocni.
Vemma is a potent liquid nutraceutical developed specifically with the entire mangosteen fruit and aloe vera as its base, and has little in common with other juice-based products.
Vemma jest silnie działającym napojem stworzonym na bazie owoców mangostanu i aloesu, mającym zbawienny wpływ na nasze zdrowie. Odżywka ta ma niewiele wspólnego z innymi dostępnymi na rynku produktami stworzonymi na bazie soków.
It's just so easy to take, and I know it does wonderful things for me.
Bardzo łatwo się go stosuje, a jego działanie jest zbawienne.
Uh, Vemma is not only mangosteen, but it has all of your vitamins, all of your minerals that you need.
Vemma to nie tylko owoc mangostanu, ale też wszystkie witaminy i minerały, które są Ci niezbędne.
Um, and I take my Vemma every day.
Piję Vemę codziennie. Kiedy czasem zapomnę ją wypić, to przeżywam w domu mały kryzys.
Now I know, I mean, if I forget, it's like a crisis in my house if you forget to take your Vemma.
When combined, these two scientifically engineered formulas become one powerful blend.
Dopiero po połączeniu tych dwóch specjalnie przygotowanych płynów powstaje pełnowartościowa odżywcza mieszanka.
It is these ingredients together that result in Vemma's amazing health benefits.
To właśnie te składniki sprawiają, że Vemma posiada tak niezwykłe oddziaływanie na nasze zdrowie. W butelce numer jeden mamy Mangostan Plus, czyli płynną mieszankę przeciwutleniaczy i witamin, która niesie ze sobą korzyści wynikające z obecności w niej fitoskładników odżywczych pochodzących z owoców mangostanu, a zwanych ksantonami.
Formula one is Mangosteen Plus, a liquid antioxidant and vitamin formula that deliver the nutritional benefits of phytonutrients called xanthones from the mangosteen fruit. The fruit contains one of the highest quantities of this supernutrient.
Owoce mangostanu dostarczają najwięcej składników odżywczych tego typu, a sam produkt jest najsilniejszą dostępną na rynku odżywką o działaniu przeciwutleniającym.
This physician-formulated product is the most powerful liquid antioxidant protection available. Count on increased performance and abundant energy. Formula two, Essential Minerals, delivers sixty-five critical major, trace, and ultra-trace minerals carefully extracted from ancient plant source deposits in a highly bioavailable one hundred percent ionic form.
Butelka numer dwa dostarcza innych, nie mniej istotnych składników odżywczych, gdyż zawiera ponad sześćdziesiąt pięć śladowych i ultraśladowych minerałów starannie wyekstrahowanych z pradawnych złóż roślinnych w wysoko przyswajalnej stuprocentowej jonowej postaci.
This extraordinary life force supports ninety-five percent of the body's functions.
Ten niezwykły zestaw minerałów wspomaga dziewięćdziesiąt pięć procent funkcji życiowych naszego ustroju.
Your body cannot produce minerals, and it cannot survive without them, so supplementation is critical.
Organizm człowieka nie potrafi sam wytwarzać minerałów, ale też nie może się bez nich obyć.
If you want to help slow down the aging process and enjoy great health, your body needs antioxidants.
Jeśli chcesz spowolnić proces starzenia i długo cieszyć się zdrowiem, twój organizm potrzebuje przeciwutleniaczy.
You know, mangosteen fruit from my homeland, combined with plant-sourced minerals and the critical vitamins, gives your body exactly what it needs.
W zestawieniu z minerałami pochodzenia roślinnego oraz istotnymi witaminami dostarczą one nam dokładnie tego, czego potrzeba.
You know, we're really proud of the job that Doctor Wong does for Vemma.
Jesteśmy dumni z tego, co doktor Wang dokonał dla Vemy.
Not only is he one of the finest product developers in this country, he also oversees our state-of-the-art manufacturing facility and all the stringent quality control and independent testing procedures.
Jest on nie tylko jednym z najznakomitszych twórców tego produktu, ale także ciągle nadzoruje naszą supernowoczesną linię produkcyjną oraz wszystkie rygorystyczne procedury kontroli jakości i niezależnego testowania.
By tapping into the resources I've developed over the past ten years, Vemma has access to manufacturing facilities and laboratories that the newcomers don't.
Dzięki możliwości czerpania z zasobów, które zgromadziłem przez ostatnie dziesięć lat, Vemma ma unikalny dostęp do najlepszych laboratoriów i technologii, o których nowicjusze mogą tylko pomarzyć.
I know of no other company in this industry that has an M D on staff full-time who both Eastern and Western philosophy towards health.
Nie słyszeliśmy o żadnej innej firmie w branży, która zatrudniałaby doktora nauk medycznych wykorzystującego zarówno zachodnią, jak i wschodnią filozofię przy tworzeniu nowych produktów.
Why do I go to such great lengths? Because I'm a quality fanatic.
Dlaczego tak o to dbam? Bo mam kręćka na punkcie jakości.
I believe if you build the best product, it'll attract the best people, and the rest falls into place naturally.
Wierzę, że jeśli już mamy najwspanialszy produkt, to przyciągnie on najwspanialszych ludzi, a reszta jakoś sama się ułoży.
They always come back asking for more and telling me how it's changed their life.
Oni zawsze proszą o więcej, mówiąc, jak bardzo zmieniło się ich życie.
To ensure product superiority, B K routinely requests independent and scientifically verifiable testing with Vemma's products versus the competition.
Aby zagwarantować jak najwyższą jakość produktu, B K rutynowo zamawia niezależne i rzetelne pod względem naukowym testy pozycjonujące Vemę wobec konkurencji.
The results?
Dzięki unikalnej technologii ekstrakcji opatentowanej przez zespół badawczy doktora Wanga, inne produkty bazujące na soku z mangostanu są znacznie niższej jakości niż Vemma.
Thanks to a proprietary extraction process developed by Doctor Wong's research team, other mangosteen juice drinks are no match for Vemma. This singular formula packs up to three thousand two hundred eighty-eight percent more natural xanthones than other juice products.
Udowodniono, że mieszanka doktora Wanga zawiera o trzy tysiące dwieście osiemdziesiąt osiem procent więcej naturalnych ksantonów niż wszystkie inne produkty oparte na sokach. Jeśli produkt nie nazywa się Vemma, to jest to tylko i wyłącznie sok.
If it doesn't say Vemma, it's just juice.
I played that one at Southwest Open, and after he went up and shook hands at the net, the person said, "What are you on?"
Grałem w turnieju South Open i kiedy go wygrałem, zawodnik przy siatce, ściskając mi dłoń, zapytał: coś ty brał?
You'd need to drink fourteen bottles of this or a whopping thirty-four bottles of this one just to get the same xanthone content as one Vemma.
Trzeba by wypić czternaście butelek takiego albo trzydzieści cztery tego napoju, żeby przyswoić tę samą ilość ksantonów, co z jednego zestawu Vemy.
And with either of these, you're still gonna need to take a vitamin supplement, and you wouldn't get the legendary benefits of pure aloe vera.
Którykolwiek z nich byście wybrali, to i tak będziecie potrzebować dodatkowych suplementów witaminowych. Napoje te w najmniejszym stopniu nie dorównują swą skutecznością Vemie.
Any way you look at it, they don't come close to the power of Vemma.
You know, I took all the, all the powders and pills and capsules off my shelf.
Pozbyłem się wszystkich proszków, tabletek i kapsułek. Łatwiej jest otworzyć lodówkę i wypić smaczny napój.
It's easy to open the fridge, there it is, it tastes great. It's a no-brainer.
So, with this product comes opportunity, a real opportunity for you to turn your home computer into a highly profitable business right from your own home, with the knowledgeable Vemma home office staff behind you.
Pamiętaj, że razem z tym produktem otrzymujesz prawdziwą szansę na to, abyś mógł zmienić swój własny komputer w źródło wysokodochodowego biznesu, nie wychodząc przy tym z domu. Wykwalifikowany personel Vemy udzieli Ci wszelkiej niezbędnej pomocy.
Gain from our know-how, step by simple step.
Działając krok po kroku, będziesz mógł korzystać z naszej specjalistycznej wiedzy.
We know you are the customer.
Zdajemy sobie sprawę, że jesteś naszym klientem i że to również dzięki Tobie Vemma w ogóle istnieje.
You are why Vemma exists. The Vemma Distribution Center team, capable, efficient.
Centrum Dystrybucji Vemy działa szybko i sprawnie, a Twoje zamówienia realizowane są w przeciągu dwudziestu czterech godzin.
Your Vemma ships within twenty-four hours.
Your marketing website streamlines ordering and gives your home-based business the rich look of success.
Marketingowa strona internetowa Vemy usprawnia zamawianie online i nadaje Twojej domowej działalności charakter pełnego sukcesów wielkiego biznesu.
Best of all, it's free when you join Vemma. With the Vemma team as support, you'll have a comprehensive and proven plan for home business success.
Korzystanie z niej jest darmowe dla tych, którzy dołączą do programu. Konsultanci Vemy zapewnią Ci pełne wsparcie. Zostaniesz przeszkolony, otrzymasz wszelkie instrukcje i niezbędne narzędzia pracy.
Coaching gives you the edge you need, training and tools, on call twenty-four seven.
A wszystko to dostępne przez telefon dwadzieścia cztery godziny na dobę.
To get started, talk to the person that told you about Vemma, or just visit the website of the member who introduced you to Vemma.
Żeby zacząć, wystarczy tylko porozmawiać z osobą, od której dowiedziałeś się o Vemie, lub wejść na stronę członka Vemy, który Cię do niej wprowadził.
It's as simple as that.
Spójrz, jakie to proste. Nie ma opłat członkowskich, nie ma długoterminowych zobowiązań, a jest tylko wspaniała okazja, by zadbać o swoje zdrowie, no i o konto bankowe.
No membership fees, no long-term commitments, just an opportunity for real change in your health and in your bank account.
Biggest success now, what makes me happy every day is just picking up that phone or someone stopping my house and saying, Tim, I got a check.
To mój wielki sukces, ale najbardziej mnie cieszy, kiedy ktoś dzwoni albo podchodzi i mówi: Tim, właśnie odebrałem czek i jestem taki podekscytowany.
I'm excited.
I to dlatego Vemma jest taka niezwykła.
And that's really what makes Vemma uh, something so special.
Vemma, I see as a huge opportunity for the future.
Vemma to moja ogromna szansa na przyszłość.
My check's growing every month. I watch it go up.
Otrzymuję czeki na coraz wyższe sumy, co miesiąc patrzę, jak rosną, ale nie zwracam na to uwagi.
I try not to pay attention too much to the details. I just do the business and watch the checks go up.
Robię tylko to, co do mnie należy, a zarobki są coraz większe.
So it's
Can I give you a secret to success?
Czy zdradzić Ci sekret sukcesu?
Whenever you find a company that you like with a product that you can believe in, and that company is in very early stages, it's just getting going, that's when you need to take massive action and ride that momentum.
Jeśli tylko znajdziesz firmę, która Ci się podoba, z produktem, w który wierzysz i będzie to firma, która dopiero co zaczęła działalność, wtedy za wszelką cenę powinieneś się włączyć i nabierać rozpędu razem z nią.
Like Vemma.
Tak właśnie jest z Vemą.
Here's a great example why.
A oto świetny przykład dlaczego.
Vemma's parent company, New Vision, sales went from zero to twenty-seven million a month in just the first twenty-four months.
Wartość sprzedaży New Vision, firmy matki Vemy, wzrosła od zera do dwudziestu siedmiu milionów dolarów miesięcznie w ciągu pierwszych dwudziestu czterech miesięcy.
With less than one year under Vemma's belt, our sales are even ahead of that impressive growth curve.
Sprzedaż Vemy już w trakcie pierwszego roku działalności przekroczyła tę podziwu godną wartość.
You know, we've got the track record.
My mamy wielkie osiągnięcia i wspaniały rodowód, a od Ciebie oczekujemy tylko chęci, gdyż Vemma jest sposobem na życie dla tysięcy ludzi takich jak Ty.
Vemma has the pedigree. You just need the desire. Vemma is a way of life for tens of thousands of people just like you.
Because everybody's working so much in the same direction, you really create really good friendship and close bonds.
Ponieważ wszyscy pracujemy razem, zawiązują się naprawdę bliskie przyjaźnie i mocne więzi.
You get to do this and choose to do this with whoever you want and you want to work with.
Możesz pracować kiedy chcesz i z kim chcesz, to tylko Twój wybór.
And if you don't have the time to spend with the people that you want to spend your life with, having money really doesn't matter.
Jeżeli nie masz czasu dla ludzi, z którymi chciałbyś spędzić resztę swego życia, to pieniądze nic nie są warte.
This is a business that you can build and grow, and over the years, when it's time for you to retire, you can pass it on to your kids.
Jest to interes, który można rozwijać i rozbudowywać przez lata. Kiedy będziesz chciał odejść na emeryturę, przekażesz go swoim dzieciom.
When you're making that decision to join us, I'd like you to think of the people that could be blessed with this product if you take that first small step.
Kiedy będziesz się wahał z decyzją, czy do nas przystąpić, to pomyśl o tych wszystkich ludziach, których w przyszłości możesz uszczęśliwić naszym produktem. Pamiętaj, że robiąc swój pierwszy krok nie podejmujesz żadnego ryzyka, ponieważ Vemma gwarantuje zwrot kosztów niezadowolonym z produktu.
Vemma comes with a hundred percent empty bottle guarantee. There's really no risk. With that mission in mind, you can benefit from the wealth of our industry experience.
Zawsze możesz skorzystać z naszego bogatego doświadczenia, a nasze szkolenie będzie szybkie, łatwe i dające satysfakcję, ponieważ uważamy, że zasługujesz na uczciwą szansę na lepsze zdrowie i prawdziwy dobrobyt, które wspólnie z Vemą możemy Ci zapewnić.
We make it simple and rewarding for you because I believe you deserve an honest shot at better health and real wealth. And with Vemma, we can deliver it for you.